Dzień dobry, Daniel Śmieciński, TVPInfo. Panie rzeczniku, jak odniesie się pan do hipokryzji Donalda Tuska, który w ciągu 24 godzin zmienia zdanie? Najpierw mówi, żeby otwierać granice, przyjmować migrantów, za chwilę mówi, że są oni dla nas zagrożeniem. Czy taki polityk jest godny zaufania i godny w ogóle debaty publicznej?
Szanowni Państwo, akurat zmienność zdania u pana Donalda Tuska jakoś szczególnie nie dziwi. Kiedyś twierdził, podpisywał wręcz deklarację, że nie będzie podwyższenia wieku emerytalnego, wiek emerytalny podwyższył, to samo mówił o podatkach, miały być niepodwyższane, groził wręcz, że wyrzuci każdego ministra z rządu, który będzie chciał podwyższyć podatki, później sam te podatki podwyższał. To samo było w sprawach związanych z OFE. To samo właśnie było też z kwestią relokacji migrantów. Kiedyś rzecznik rządu mówił, że właściwie rzecznik rządu Ewy Kopacz wtedy, ale przecież to jest partia Donalda Tuska, mówił, że właściwie każdą liczbę można przyjąć. W związku z tym te rzeczy się zmieniają zależnie od tego, jakie Donald Tusk w tej chwili ma priorytety taktyczne. Nie należy przywiązywać się do słów Donalda Tuska, bo one nie mają żadnego znaczenia. One nie mają charakteru zobowiązania politycznego, tak jak w dojrzałej demokracji, tylko aktualnej taktyki politycznej. Przypomnijmy, że jeszcze przecież niedawno Donald Tusk twierdził, że nie ma pieniędzy na środki finansowe związane z programem 500+. Platforma Obywatelska nazywała ten program rozdawnictwem. Dzisiaj deklarują poparcie dla programu 800+. I tak samo jest w sprawie migrantów. Dzisiaj ubierają się w pióra osób, które bronią polskich granic, a jeszcze też niedawno Donald Tusk twierdził, że zapora na granicy polsko-białoruskiej nie powstanie. Platforma nie głosowała za tym projektem, aby ta zapora powstała. Pan poseł Sterczewski biegał po granicy z siatkami, tak samo inni posłowie Platformy Obywatelskiej. W związku z tym, no, krótko mówiąc, trudno mówić tutaj o jakiejkolwiek wiarygodności. Myślę też, że tak szczerze mówiąc, sami wyborcy Platformy Obywatelskiej mają z tym problem. To znaczy, że no, trudno im się odnaleźć w tej sytuacji, ponieważ no, jednego dnia mają informacje ze strony posłów Platformy Obywatelskiej, że program 500+ to rozdawnictwo, a drugiego dnia informację, że 800+ jest jak najbardziej okej. W związku z tym no, też wyborcom Platformy Obywatelskiej nie zazdroszczę tej trudnej sytuacji, bo naprawdę nawet obserwatorom życia politycznego trudno się w niej odnaleźć.